Jest czwartek, 4 czerwca 2020 roku. Nazywam się Krzysztof Kopacki, jestem dyrektorem Książnicy Stargardzkiej i zapraszam na spacer po książnicy, ale książnicy, która znajduje się w wyjątkowej sytuacji, bo jest praktycznie pusta. Jest przygotowana do generalnego remontu, który ma zakończyć się za 1,5 roku. A będziemy mieli okazję obejrzeć pomieszczenia książnicy bez zbiorów, bez bibliotekarzy, bez czytelników. Książnica w wersji takiej sauté. <laughs> Zapraszam serdecznie. Przechodzimy, to jest nasz hol, wejście główne w kamienicy, klatka schodowa. Ona będzie wyglądała inaczej po remoncie. To są 3 piętra, które wieńczy wspaniały strych, jakiego ze świecą szukać drugiego takiego w Stargardzie. A filmuje wszystko Sławomir, świetny, utalentowany operator i przyjaciel książnicy. Idziemy teraz do naszej czytelni informatorium. Tutaj się mieściła. Tutaj jej zaplecze, taki magazyn. Tutaj pozostał napis Galeria Jednego Obrazu. Tutaj eksponowane były co 2 miesiące obrazy naszych lokalnych twórców w ramach właśnie tejże galerii. Taki intymny kontakt jednego obrazu z jednym konkretnym widzem. Galeria funkcjonowała, myślę, że się nie mylę, 6, 8 lat. 8 lat, jak właśnie tutaj została zainicjowana. Ona oczywiście tutaj powróci, ale po remoncie. Przechodzimy do drugiej części naszej czytelni informatorium, właśnie do Tego miejsca, które warto dokładnie zarejestrować i myślę, że Sławek wejdzie również na antresolę. Tego tutaj już po remoncie nie będzie, znaczy będzie zachowana tylko niewielka część, ponieważ tutaj, gdzie wskazuję, będzie główne wejście do książnicy. Tutaj będzie również winda, która z pewnością ułatwi komunikację i dostanie się do poszczególnych działów książnicy. Część antresoli zostanie, ale już tylko we fragmencie, jako pamiątka, a warto to utrwalić, ponieważ jest to taka wyjątkowa zabudowa, bardzo oryginalna i która robiła zawsze furorę, zwłaszcza wśród naszych młodych czytelników, ponieważ wiele, wiele dzieciaków mówiło, że czują się tutaj, jakby trafiły do Hogwartu, do Harry Pottera. To tak jest podobne do tamtych wnętrz. Tutaj jest taka wnęka. Tutaj stał nasz zegar, który odmierzał czas. Zegar, który był zawsze nakręcany ręcznie i który przez, muszę teraz dokładnie policzyć, przez 47 lat odmierzał nasze biblioteczne godziny, dni, tygodnie, miesiące i lata właśnie tutaj w tym miejscu, przy ulicy Mieszka I numer 1 w Stargardzie. Zbliżamy się do takiego przejścia, które na co dzień było niedostępne dla naszych czytelników. Takie przejście służbowe, które prowadziło z naszej czytelni głównej informatorium do wypożyczalni głównej. Tędy przychodzili bibliotekarze. I to jest właśnie miejsce, które było naszą do niedawna jeszcze wypożyczalnią główną Książnicy Stargardzkiej. Tu znajdowała się największa liczba naszych zbiorów. To był, jak to zawsze z wypożyczalniami, najbardziej oblegany dział biblioteki. A w tej chwili można usłyszeć piękne echo. Tego echa wcześniej nie było.
Tutaj jesteśmy w pomieszczeniu, które służyło przez lata jako dział gromadzenia i opracowania zbiorów bibliotecznych. Tutaj były przyjmowane nowe książki. Tutaj była prowadzona cała ewidencja biblioteczna. No, w tym dziale również były planowane wszystkie zakupy. Można powiedzieć, tutaj planowaliśmy przyszłość. Przyszłość, jeżeli chodzi o nasze zbiory, o to, jak one, w którą stronę mają się rozwijać, w którą stronę podążać. Opuszczamy parter książnicy i wspinamy się na jej pierwszą kondygnację po znajomo i ciepło i przyjaźnie trzeszczących schodach. Kiedy tak się pomyśli, ile osób przemierzało te schody z dołu do góry i z góry na dół, to do głowy przychodzą wręcz nie do ogarnięcia liczby. Tyle tych osób było. Tyle było tych tupotów na tych schodach, i młodszych, i starszych. Teraz zapraszam do tych miejsc, które były do niedawna jeszcze sekretariatem i gabinetem dyrektora Książnicy Stargardzkiej. A to jest to, co zostało z sekretariatu, a tutaj wejście do gabinetu. Jak widać, dyrektor opuścił swój gabinet razem z drzwiami. No a tutaj namacalny dowód mojej obecności, bardzo mocno wytarty ślad po moim fotelu. Przechodzimy teraz do działu pedagogicznego.
Ten dział był naszym najmłodszym działem, naszym najmłodszym dzieckiem, bo zaistniał przed 10 laty. Ratowaliśmy wtedy bibliotekę pedagogiczną w naszym mieście i tutaj właśnie te zbiory z tamtej biblioteki zostały przeniesione do książnicy i przez książnicę wchłonięte. Tutaj są miejsca po galerii Ekslibrisu. Tutaj co kwartał były prezentowane właśnie tego rodzaju prace, wspaniałe miniaturowe dzieła sztuki. Tutaj zaplecze działu. Były tu różne roczniki periodyków pedagogicznych zgromadzone. Tutaj też można było prowadzić pracę wewnętrzną. Tutaj też przyjmowaliśmy wiele razy różne komisje kontrolne. I wszyscy mówili, że dobrze się tutaj czują. Więc coś jest na rzecz. A tutaj znajdowała się czytelnia działu pedagogicznego. No, to pomieszczenie w swojej historii miało kilka jeszcze innych funkcji wcześniej, ale finałem była właśnie czytelnia działu pedagogicznego. Teraz przechodzimy z kamienicy takim specjalnym łącznikiem do części współczesnej książnicy. Tutaj taki nasz hol, tutaj było dużo roślin, rzeźby, ławeczki, można było odpocząć, zrelaksować się. A tutaj w tym pomieszczeniu znajdował się dział instrukcyjno-metodyczny książnicy, który miał pieczę nad działalnością naszą powiatową, nad siecią biblioteczną w powiecie stargardzkim. Tutaj również odbywały się przez lata cyklicznie spotkania naszych wspaniałych przyjaciół, członków Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Nasi wspaniali przyjaciele, wspaniali ludzie. No i przechodzimy do działu, który jest szczególnie bliski naszym bibliotecznym sercom, do działu dziecięco-młodzieżowego. Tutaj wychowywaliśmy przez lata nowych czytelników Książnicy Stargardzkiej, miłośników książek, ludzi wrażliwych, z wyobraźnią, kreatywnych. Robiliśmy wszystko, żeby od najmłodszych lat dzieciaki wiedziały, jak bardzo ważna jest książka, jak bardzo ważny jest kontakt z tą książką, żeby ich rodzice również o tym wiedzieli, bo to fantastycznie procentuje w przyszłości.
Bardzo ważną częścią tego działu była nasza sala teatralna ze sceną, z prawdziwą kurtyną, z całym zapleczem. No, w tej chwili została już tylko scena. Wcześniej ta sala była naszą salą wystawową, natomiast od 13 lat, 13-14 lat właśnie to pomieszczenie pełniło funkcję sali teatralnej. Tutaj odbywały się różne wydarzenia, między innymi konkurs teatralny dla przedszkolaków o kryształową maskę. Wymyśliliśmy ten konkurs w 2010 roku. Cieszył się ogromnym powodzeniem. Chwilowo jest zawieszony, no ale na pewno powróci. Został tapczan, jeden z niewielu mebli, kanapa, niewielu mebli, który został w książnicy. Można sobie w związku z tym chociaż przez chwilkę jeszcze go wykorzystać i na nim odpocząć. Myślę, że przyda się ekipie remontowej. Ten napis mówi wszystko, przejścia nie ma, no bo nie ma tutaj przejścia, ale tak naprawdę jest takie nasze zaczarowane przejście właśnie sali teatralnej, <laughs> przejście w meblościance. To w ogóle chyba najbardziej oryginalne przejście na całym świecie. Nie wiem, czy jest takie drugie, które prowadziło to przejście tą klatką schodową do wypożyczalni głównej. To też było przejście oczywiście tylko i wyłącznie dla pracowników książnicy. Opuszczamy gościnne pierwsze piętro książnicy. Idziemy teraz znanymi już nam wcześniej schodami na drugie piętro i zobaczymy, jak nasza administracja pracowała, w jakich pomieszczeniach, księgowość i nie tylko. To właśnie te pomieszczenia.
Tutaj była nasza księgowość, tutaj dział administracyjny. I kiedy otwierało się drzwi, to miejsce po obrazkach, te ślady, tak, no to zapraszał do siebie dział multimedialny Książnicy Stargardzkiej, który wcześniej nazywał się działem audiowizualnym, ale ponieważ już tak rozwinęliśmy te różne media, dlatego nadszedł czas, żeby też zmienić nazwę działu, nie tylko z audio, ale też na multimedia, prawda? Bo tych mediów pojawiło się w ostatnich latach no dość sporo i my oczywiście otwarcie na nowinki zaczęliśmy z tego korzystać i to naszym czytelnikom również proponować. Teraz zapraszam tutaj do tego pomieszczenia, to też taki dość młody nasz wynalazek, od też 10 mniej więcej lat zaczęła tutaj funkcjonować, nawet więcej, sala projekcyjna z dużym ekranem, no w tej chwili go nie ma. Tutaj można było oglądać różnego rodzaju filmy, filmy edukacyjne, były zajęcia multimedialne, były też różne fajne eventy, które były przygotowywane przez panie z działu multimedialnego. Wcześniej to pomieszczenie miało też inne funkcje oczywiście w przeszłości. Odbywały się też innego rodzaju zajęcia, no ale ostatecznie to pomieszczenie zakończyło swoje funkcjonowanie właśnie jako nasza sala projekcyjna. Zapraszam teraz na najwyższą kondygnację książnicy, czyli na nasze trzecie piętro ze wspaniałym, niepowtarzalnym strychem. Też z pomieszczeniem administracyjnym, które za chwilę Sławek ogarnie kamerą. Tak w ogóle wcześniej tutaj było kiedyś mieszkanie służbowe. I teraz na jednym ujęciu, nie robiąc żadnego cięcia, otwieram drzwi i oto nasz strych. I można powiedzieć, że przenosimy się do jakiegoś zamczyska.
A tutaj jest pomieszczenie już na przykład dla szczególnie niedobrych czytelników. Oczywiście to żart. Jak widzicie, w Książnicy Stargardzkiej wszyscy dobrze się czują, nawet ptaki. Oto gniazdo niedawno założone przez gołębie. Udało im się to zrobić. Udało im się wyhodować z powodzeniem pisklaki, które już wyfrunęły z gniazda. I z tego najwyższego miejsca, w którym znajdujemy się, zejdziemy teraz do podziemi Książnicy, do naszych piwnic. Oczywiście można by o tym miejscu, o tym wspaniałym miejscu, które przez tyle lat funkcjonowało tutaj, opowiedzieć wiele historii. Nie chciałem, żeby w tym momencie narracja zdominowała obraz, dlatego nie o wszystkim powiedziałem. Może będzie kiedyś jeszcze okazja. W każdym bądź razie mówiłem o gołębiu, o gołębiach i słyszycie. No, teraz akurat nie, ale przed chwilą było słychać. Proszę bardzo. I schodzimy do naszych piwnic, do naszych magazynów. Musimy zachować należytą ostrożność, ponieważ jest tam dość ciemno. Ale mam nadzieję, że będzie trochę widać. Naturalnie nie pokazujemy wszystkich pomieszczeń książnicy. Nie sposób tego zrobić, ale pokazaliśmy te najważniejsze w tym filmie i mam nadzieję, że to będzie piękna pamiątka, do której będziemy często wracać.
A tutaj znajdował się magazyn czytelni. Tutaj naprzeciwko magazyn działu pedagogicznego. Oczywiście trzeba też wspomnieć, to nie będzie pewnie wiele widać, bo w zasadzie nic nie widać. Tutaj pomieszczenie konserwatora. I dalej magazyn działu wypożyczalni głównej. Zostały puste regały, puste szafy. Te miejsca czekają na nasz powrót. A tutaj nasza introligatornia ze słynną gilotyną, tak bardzo ciężką, że po prostu musiała zostać. I jestem pełen wiary, że ona wytrzyma również i remont generalny książnicy. Znajdujemy się teraz w najstarszej części Książnicy Stargardzkiej, w piwnicy, w tym rejonie, gdzie od 23 lat funkcjonowała z powodzeniem kawiarnia artystyczna Art Cafe. I tak to właśnie wyglądało. To jest właśnie najstarsza część Książnicy. Pod kamienicą te właśnie piwnice. W tej chwili puste, już bez gości, bez muzyki, bez występów artystycznych, bez zespołu Scena Art Cafe. Niewykluczone, że Art Cafe tu po remoncie powróci. Przejdźmy do kolejnego pomieszczenia, mniejszego. Proszę zwrócić na te łuki, na te sklepienia. Jak w prawdziwym zamku. I to ostatnie pomieszczenie, które już troszeczkę kojarzy się wręcz z lochem.
Tędy wychodzą artyści, którzy są zapraszani na występy w Art Cafe. Artyści przeważnie sceny poetyckiej, jak również artyści tego rodzimego zespołu stargardzkiego, który się nazywa Scena Art Cafe. Można powiedzieć, jesteśmy w miejscu, gdzie stoją artyści, a przed sobą widzą wpatrzonych w nich widzów. Piękne, stylowe pomieszczenie. A wcześniej, zanim tutaj zaistniała ta kawiarnia, Książnica Stargardzka miała tutaj swoją dużą taką salę ekspozycyjną, salę wystawową. Chociaż wtedy jeszcze nie nazywała się Książnicą Stargardzką, bo przypomnę tylko, że tę piękną nazwę mamy prawo używać od 2003 roku. Kończymy naszą szczególną podróż po Książnicy Stargardzkiej 4 czerwca 2020 roku. Znajdujemy się ponownie w holu Książnicy i wychodzimy, opuszczamy jej gościnne progi po to, żeby przywitać się z książnicą po generalnym remoncie za półtora roku.